Dzisiaj powiem Wam o sposobach na zakwaszenie gleby pod hortensje, tak aby kwiaty były wspanialsze i piękniejsze. Szkoda, że nie każdy z nas spełnia ten wymóg pielęgnacji hortensji. Krzewy ozdobne będą jeszcze bardziej efektowne, bujne i piękne, jeśli podlejemy je kwaśną wodą. A wszystko dlatego, że hortensja dobrze rośnie i ujawnia swój pełny potencjał dopiero w kwaśnych glebach o pH 5,5. Jeśli podczas sadzenia krzewu wielu ogrodników weźmie pod uwagę ten fakt i włoży duże ilości humusu do dołka, to wówczas zapomina, że działanie humusu jest krótkotrwałe i glebę należy regularnie zakwaszać. Hortensja dowolnej odmiany będzie rosła jak na drożdżach, jeśli kwiaty staną się wspanialsze, będą większe, dlatego musimy stale podawać krzakom porcję kwaśnej wody. Raz w miesiącu od maja do września hortensję należy podlewać kwaśną wodą. Najprostszy przepis? Jedna łyżeczka kwasku cytrynowego, którą wymieszamy w 10 litrach wody i podlejemy krzak. Do 10 litrów wody można dodać zamiennie 1,5 łyżeczki kwasu szczawiowego albo 40 g amonu potasu lub 10 łyżek octu jabłkowego, a także 3 tabletki kwasu bursztynowego. To wszystko zamiennie. Hortensję należy zakwasić kwaśną wodą nie częściej niż jeden raz w miesiącu. Na wyniki nie będziemy musieli długo czekać. Ozdobny krzew będzie zdrowy i piękny.